Dzień dobry Wszyscy kochamy zwierzęta, ale czy wszyscy znamy ich zwyczaje, obyczaje? Chciałbym, no, że może Pani zapytać, dzień dobry, mogłaby Pani... Tu Pani może lotki? Ay znam. Owszem znam. A co pani tutaj robi? Mmm. Mmm. Przebywam. W gości. A. Mm. Te koleżanki są moja rodzina. Dobrze. A pani daje mleko też? Hm. Ja bym chciała, to bym dała, ale. Teraz... Aha, słyszysz? Muszę dlatego jestem na ich terenie. Chcę się posługiwać ich językiem. Muuuuuck! Mm. Uwaga idzie. Uwaga idzie. Daj! A wujek bu... to, a wujek. Scena numer dwa. Czyli już Wam spokój.